Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie na live Inspiracja Edukacja. Dajcie mi jeszcze sekundę, muszę dołączyć na Instagrama, um, ustawić live na Instagrama. Dzisiaj, słuchajcie, trochę w niedoczasie, ale myślę, że damy radę, świecące oczy z tyłu um, mamy tutaj, widzę w tle. E, już ustawiam live na, in, na Instagram, a Wy witajcie się w komentarzu, dawajcie znać, że jesteście, że oglądacie. Mimo że no właśnie z chwilowym opóźnieniem dzisiaj znowu króciutki live, ale myślę, że ważny. I pytanie do Ciebie, do Ciebie jako osoby oglądającej. Cześć Malwina, fajnie, że jesteś. Dajcie znać, jakie sporty uzupełniające uprawiacie, jakie sporty towarzyszące jeździe konnej uprawiacie. I witamy Monikę, cześć Monika, cześć Agata, cześć Dorcia, super, ale nas dużo dzisiaj, bardzo fajnie, bardzo fajnie i już przechodzimy do tematu. Już, już, już. Dajcie znać, jakie sporty uprawiacie oprócz jazdy konnej, czym zajmujecie się w czasie wolnym, co jest być może Waszą taką dodatkową pasją, jak to u Was wygląda, jak to u Was wygląda. I dajcie znać, jak tam w ten środowy poranek. Środa to podobno mała sobota, więc, więc no właśnie, trzeba potraktować ją jako wprowadzenie do ciężkiego tygodnia. Cześć Becia, cześć, cześć. Becia pisze rower, rolki. Ten temat, słuchajcie, gdzieś tam przewijał się już. Monika pisze pływanie, super. Ten temat przewijał się już gdzieś tam w międzyczasie, ale postanowiłam tutaj dołożyć go jakby typowo z takim właśnie tytułem, a nie innym, pod ten nasz dosiad i pod biomechanikę jeźdźca. Dlaczego? Dlatego, że to jest taki bardzo, bardzo ważne. Malwina pisze yoga, Krav, Krav Maga, tak? Fotografia, bieganie, taniec, super. Dorcia pisze leżenie na leżaku, na łóżku, przepraszam, na łóżku. <laughs> Żartowałam, no dokładnie, ale poleżeć, słuchajcie, też czasem trzeba, tak, no właśnie, zregenerować się, to też jest bardzo ważne, położyć się, odpocząć, ale przy okazji poćwiczyć na przykład oddychanie, poćwiczyć oddech, czy panowanie nad oddechem, tak, głęboki oddech, o którym bardzo często zapominamy w ogóle, więc to też jest ważne, gdzieś tam żart żartem, ale to też jest ważne, żeby się gdzieś tam mieć czas na tą regenerację. Malwina pisze siłownia raz w tygodniu, super, ekstra. Tutaj na Instagramie się z nami wita, Melax się z nami wita, cześć Melax. Fajnie, że jesteś z nami, daj znać, jakie sporty uprawiasz dodatkowe oprócz jazdy konnej.
No właśnie, więc generalnie, generalnie jest tak, że w zdrowym ciele zdrowy duch, nie? W zdrowym ciele zdrowy jeździec. Im bardziej jesteśmy silni, tym później przychodzi zmęczenie. Tym, im bardziej nasze ciało, nasze mięśnie są silne, elastyczne, tym łatwiej nam jest zgrać się z koniem i tym mniej wysiłku to nas kosztuje, tak? Bo to przychodzi gdzieś tam naturalnie. W momencie, kiedy przychodzi zmęczenie, no to jednak mimo wszystko mięśnie zaczynają trzymać się konia kurczowo. To mówiliśmy, mówiliśmy o tym wczoraj. I zaczynają się dziać rzeczy takie, że no właśnie zamiast rozluźnienia osiągamy siłowe, siłowe trzymanie się na koniu, a nie o to nam chodzi, tak? Bo jeżeli napniemy mięśnie za bardzo, nie będziemy w stanie elastycznie podążać za ruchem konia, a więc elastycznie się z nim zgrać. To jest ważna rzecz. Malwina pisze strzelanie z broni, basen raz na kilka miesięcy. Super, super. Aczkolwiek regularne pływanie, regularny basen daje nam bardzo fajny feedback odnośnie siły naszego ciała, odnośnie równomiernego rozłożenia tej siły, dlatego że no właśnie, jeżeli jedną rękę, jedną nogę będziemy mieć silniejszą niż drugą, w czasie pływania to bardzo mocno wychodzi, bo znosi nas na przykład na jedną, na drugą stronę, a dzięki temu wiemy, jak możemy bardziej powodować koniem. Jeżeli wiemy, że jedną stronę mamy silniejszą, mamy od razu w głowie podświadomie, że tej strony musimy używać troszeczkę delikatniej, żeby wyrównać, zrekompensować braki tej drugiej na przykład, nie? Więc generalnie te sporty uzupełniające, jakie są, dają nam symetryczne zaangażowanie ciała na przykład, dają nam poprawę równowagi, świadomości naszego ciała, poczucia rytmu również. Rytm też jest bardzo w jeździectwie potrzebny. Panowanie nad oddechem, silne, elastyczne mięśnie, wydolność organizmu, szybkość reakcji nam poprawiają i dają nam odpowiedź co do tego, czy rozwijamy się równomiernie, czy może jednak coś jest nie tak, coś gdzieś w którąś stronę bardziej lub mniej. I to jest generalnie ważna, ważna rzecz, ważna kwestia. Artykułów na temat sportów uzupełniających jest całe mnóstwo, jeżeli chodzi o to, co można znaleźć w internecie. Jest tak naprawdę całe, całe mnóstwo. Najważniejsze jest to, jakby decydując się na ten sport, najważniejsze jest to, żebyśmy go lubili, dlatego że pod przymusem no, nie wychodzi nam tak, jak mogłoby, pod przymusem nie jest aż tak fajnie. Ćwiczenia na piłce podobno są bardzo dobre, dokładnie tak, jeżeli chodzi o dosiad, piłka jest fantastyczna, dlatego że piłka nie wybacza błędów, tutaj Dorcia pisze o piłce.
Piłka nie wybacza błędów i pomaga nam stabilizować ten dosiad, pomaga nam, czy wzmacnia, pokazuje pracę miednicy, jaka się odbywa w czasie jazdy konnej, tak? Tą elastyczność miednicy nam buduje, czy niezależność od góry ciała, a więc stabilizację góry względem elastycznego podążającego dołu. To tak jak najbardziej też się sprawdza. Generalnie jeżeli chodzi o te sporty właśnie różne, bardzo wspomagająca jest joga. Niektórych ona zamyka, tak? Znam takich jeźdźców, którym ona nie pomaga, natomiast poprawia elastyczność, poprawia właśnie to panowanie też nad oddechem, dlatego że oddech w jodze jest bardzo ważny, poprawia ruchomość stawów, zasięg generalnie, tak, naszych rąk i tak dalej, czy nóg, czy, czy no generalnie wszystkich, wszystkich stawów, zakres ruchomości. Poprawia elastyczność, więc trudniej o kontuzję. No i też częściowo przygotowuje mięśnie do wysiłku, więc też jest wspomagająca, jeżeli chodzi o panowanie nad zmęczeniem właśnie, tak? Jeżeli chodzi o panowanie nad zmęczeniem. Tak naprawdę wspaniale wpływa na całe ciało, można powiedzieć, i właściwie praktykowana wzmacnia partie mięśni, które przydadzą się właśnie nam w czasie jazdy konnej, które są nam potrzebne w czasie tej jazdy konnej. A więc systematyczne takie sesje jogi, być może nawet zrobimy sobie kiedyś, tutaj dobry duszek podpowiedział taki pomysł, sesję jogi z koniem, jogi na trawie właśnie pastwiskowej, być może nawet. Dlatego, że no właśnie, te systematyczne sesje jogi sprawiają, że brzuch, plecy, nogi, ręce mm, odpoczywają, gdzieś tam przystosowują się do, do późniejszej pracy. Prawidłowo wykonywane ćwiczenia pozwalają na osiągnięcie też niezależnego dosiadu, pomagają głębiej siedzieć w siodle, przez to właśnie, że ten dosiad jest bardziej elastyczny. No to panowanie nad oddechem, które też jest niezwykle ważne, dlatego że siedząc w siodle, kiedy nasz oddech faluje, tak, raz przyspiesza, raz zwalnia i tak dalej, koń to wszystko doskonale odbiera. W momencie też na przykład zagrożenia, w momencie trudnej sytuacji, kiedy opanujemy swój oddech, to już jest połowa sukcesu do opanowania naszego konia. Także to też jest niezwykle ważne. Joga też wycisza umysł po wrażeniach całego dnia, a wyciszony umysł w pracy z koniem jest niezwykle ważny, tak, żebyśmy nie wnosili do stajni problemów z dnia codziennego, bo znowu koń to doskonale odbiera i na to odpowiada, więc to też jest bardzo ważne. Dlatego joga, myślę, że joga dla mnie jest numerem jeden jako sport wspomagający, właśnie z tego względu, że ma tak wiele korzyści i na tak wiele aspektów naszego ciała, naszego umysłu wpływa. Ja sama staram się praktykować jogę, nie wychodzi mi to całkiem regularnie, ale staram się i tutaj też kuzynka poleciła mi bardzo fajny kanał na YouTubie odnośnie jogi, mianowicie Małgosię Mostowską na YouTubie, Małgorzata Mostowska, o ile się nie mylę. Tam możecie ją odszukać i naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne sesje jogi właśnie tam prezentuje na swoim kanale. Też na Instagramie można ją odnaleźć, także jak najbardziej polecam. Dalej idąc mamy pływanie. No właśnie, pływanie już sobie powiedzieliśmy. Po pierwsze lekarstwo na bolące plecy, które często nam się przydarzają w czasie jazdy konnej, odciążenie kręgosłupa, harmonijna budowa sylwetki, no i generalnie kontrola właśnie naszego ciała, tak? Kontrola naszego ciała, dlatego że pływanie pozwala korygować wady postawy przez wzmocnienie tej słabej strony, tak? Słab-, słabej części, podtrzymanie kręgosłupa też nam wspomaga i dzięki temu lepiej, pewniej będziemy siedzieć na naszym koniu, lepiej, pewniej będziemy siedzieć w siodle. Becie pisze jazda na rowerze. Dokładnie tak, jazda na rowerze również może nas wspomóc. Jazda na rowerze wzmacnia nogi, więc też jak najbardziej. Taniec, taniec, czy aktywne poruszanie się w rytm muzyki, szczególnie na obudzenie, na dobry początek dnia, to też wspaniały sposób na poprawę sylwetki, także na koniu. Dobry sposób na poprawę rytmu, wyczucia rytmu, na zaangażowanie mięśni, na rozgrzewkę, więc jak najbardziej. Poczucie rytmu jest niezwykle ważne na przykład w czasie anglezowania, dla osób, które mają problemy z, właśnie z anglezowaniem. Taniec może się dobrze sprawdzić, wczucie się w rytm, ale również ta elastyczność, ta właśnie pobudzenie, rozruszanie stawów w czasie tańca, w czasie takich dzikich pląsów nawet, można jak najbardziej w taki sposób się rozwijać. Wszelkie treningi siłowe, tak jak tutaj Malwina napisała, siłownia raz w tygodniu, więc wszelkie treningi takie siłowe, czy sztangi, czy, czy inne tego typu rzeczy, tak, które będą budowały siłę mięśniową, również są fantastycznie uzupełniające dla, no tak naprawdę dla, dla całego naszego ciała, dla współpracy z koniem, to wszystko jak najbardziej się sprawdza. Tak samo wszelkie formy fitnessu dostępne właśnie czy na siłowniach, czy w jakichś klubach, gdzie każdy, no tak naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie i to też będzie fantastyczne, dlatego że mamy tam instruktora, który nam doradzi, pomoże, co dla nas jest najlepsze, nad czym musimy popracować najczęściej, który koryguje błędy, no i wpływa to fantastycznie jeżeli chodzi właśnie o ćwiczenia w rytm muzyki, na poprawę właśnie rytmu i tak dalej, to jak najbardziej się fajnie sprawdza. Inne sporty, które też gdzieś tam się pojawiają, to może być bieganie. Mówiliśmy o bieganiu? Chyba nie, chyba nie wspomniałam teraz na początku. Bieganie, które poprawia kondycję, tak? Bieganie, które, no właśnie, nawet niech to będzie dwadzieścia trzydzieści minut dziennie, nie jakieś tam rekordowe dystanse, a na przykład pięć kilometrów, to już wzmocni, no właśnie, zbuduje masę mięśniową, siłę mięśniową, nauczy kontrolować oddech, no i też rozciąganie, które gdzieś tam temu bieganiu towarzyszy, zapewni elastyczność mięśni, więc jest bardzo, bardzo fajne, bardzo korzystne. No właśnie, ważna jest rozgrzewka, oczywiście ważne jest rozciąganie, ważne jest odpowiednie przygotowanie, ale też kontrola oddechu i tak dalej. No i budowa kondycji, tak, taki, taki trening wydolnościowy też jest bardzo fajny, z tego względu, że no właśnie zmęczenie mięśni to jedno, zmęczenie takie wydolnościowe to drugie, a wszelkie zmęczenie, tak, czy takie, czy takie, będzie nam przeszkadzało w poprawnym komunikowaniu się z koniem, więc jeżeli wydolnościowo się poprawimy również, to też wyjdzie nam na korzyść. Becia pisze, chodzenie po dwóch schodkach wzmacnia nogi. Tak jest, wzmacnia uda, czyli jeżeli mamy gdzieś schody, to nie idziemy sobie schodek po schodku, tak jak zwykle, tylko przekraczamy co drugi schodek wyżej. Wtedy bardziej nasze nogi pracują, bardziej się wzmacniają. I Becia pisze, kiedyś długo nie biegałam, pobiegałam dziewięć kilometrów, to na następny dzień ze schodów <laughs> zejść nie mogłam. No tak to słuchajcie jest, jeżeli za dużo weźmiemy na siebie na raz. Lepiej zaczynać małymi krokami, pomału, stopniowo przy, przygotowywać się, przystosowywać się i w miarę jakby wzmacniania kondycji wtedy dokładać sobie troszeczkę więcej, troszeczkę więcej, żeby no właśnie, żeby coraz bardziej się rozwijać. Różne inne formy, na przykład Nordic Walking może być też coraz popularniejszy sport. Wzmacnia nie tylko nogi, ale i kończyny górne, tak, angażuje nam ręce, co pozwala na odciążenie troszeczkę nóg. I tak naprawdę w tym sporcie pracuje całe ciało, a co więcej, no właśnie, te kijki uatrakcyjniają rozgrzewkę, zakończenie treningu, można różne rzeczy sobie z nimi wymyślać, no i też, no właśnie, wspomóc rozwój nóg poprzez zaangażowanie również rąk. No więc to też jak najbardziej, jak najbardziej tak. Pamiętamy oczywiście, że każdy trening mm, powinien składać się z rozgrzewki, z tej części właściwej i z zakończenia, jakiegoś wyciszenia, jakiegoś właśnie rozciągania, które pozwoli mięśniom odpocząć i naszemu oddechowi również odpocząć, więc to również jest ważne.
No i myślę, że słuchajcie, najważniejsze jest to, żeby dobrze się w tym czuć, żeby to nam się podobało. Nie każdy sport podoba nam się od razu. Czasem musimy nabrać właśnie tej kondycji, tej elastyczności, żeby docenić zalety. Także też nie zniechęcamy się od razu po jednym treningu, że to nie, to nie dla mnie, bo na przykład ja w ogóle nie jestem wygimnastykowana i kiedy to będzie, kiedy w końcu tam wykonam jakie, jakąś pozycję, jakieś ćwiczenie. Nie zniechęcamy się w taki sposób, dlatego że Dlatego że no właśnie to czasem przychodzi z czasem, tak? Czasem to przychodzi z czasem dopiero i ta miłość, zamiłowanie do, do konkretnej dyscypliny też przychodzi z czasem, kiedy zaczyna nam ona bardziej wychodzić, z tego względu, że bardziej jesteśmy elastyczni, nasza kondycja jest lepsza. Tak samo jak z bieganiem, na przykład słuchajcie, ja na pierwsze treningi ciężko mi było przebiec kilometr i po prostu wracałam z wywieszonym językiem do ziemi i dopiero w momencie, kiedy jakiś taki trochę dłuższy dystans, to też nie były jakieś nie wiadomo jakie wyczynowe dystanse, bo pięć sześć kilometrów właśnie, czasem w porywach siedem, zdarzało mi się przebiec. I dopiero w momencie, kiedy no właśnie przy tych czterech kilometrach przestałam czuć to zmęczenie, czy pięciu kilometrach, to dopiero zaczęło mi to sprawiać frajdę. Na początku musiałam troszeczkę się zmusić, a później okazało się, że jednak jest to fajne, jest to super. No i właśnie, muszę do tego wrócić, bo od czasu przeprowadzki, czyli od początku czerwca tutaj jakby nie było kiedy inne aktywności fizyczne tutaj są. Do takich aktywności fizycznych jeszcze tak słowem podsumowania i na koniec można zaliczyć, słuchajcie, jazdę z taczką, sprzątanie boksów, to jest, słuchajcie, lepsze niż siłownia, wieszanie siatek gdzieś tam z sianem, to jak najbardziej, jak najbardziej tak, więc jeżeli nie uprawiasz żadnych dodatkowych sportów, ale zajmujesz się stajnią, sprzątasz i tak dalej, to możesz sobie powiedzieć, przybić sobie piątkę, to też jest aktywność uzupełniająca i jak najbardziej poprawiająca kondycję. Jeżeli na przykład pracujesz jako instruktor i całymi dniami chodzisz po placu, pomagając jeźdźcom i tak dalej, siodłając konie, to piątka, bo to też jest sport uzupełniający jak najbardziej. Poprzez chodzenie, poprzez stanie, słuchajcie, z lonżą, bo był taki okres, że pracowałam głównie jako lonżujący i uczący dzieci właśnie na lonży. Miałam tak niesamowicie silne ręce, bo przez tutaj jedną rękę pracującą gdzieś tam z koniem, korygującą koński ruch, drugą rękę, rękę trzymającą ciężki bacik w czasie tego lonżowania. Miałam tak niesamowicie wyćwiczone ręce, że naprawdę to też jest forma, forma uzupełniająca, forma wspomagająca. Wiem z wyzwania na przykład końska gimnastyka, które odbywało się na naszej fanpage'owej grupie, że tych sportów uzupełniających macie całą masę jeszcze innych, innych różnych, tak? Wielu z Was coś dodatkowo uprawia. Warto to robić, dlatego że no właśnie jest to niesamowicie Fajna rzecz i bardzo, bardzo mocno koń nam później na to odpowiada, dlatego że te zauważalne efekty w pracy z koniem wynagrodzą wszelki trud, a te efekty będą. Na pewno, z całą pewnością zauważysz te efekty bardzo szybko. I prawda jest taka, że no właśnie, jeśli chcesz coś zrobić, to znajdziesz na to sposób, jeśli nie chcesz, szukasz wymówki. Są różnego rodzaju bardzo fajne aplikacje na rozciąganie właśnie, na jogę, na, na inne tego typu rzeczy, które wspomagają, tak, bo odznaczają się takie codziennie kropka i nie idzie do tego wrócić, tak, nie idzie oszukać, że tej kropki wczoraj nie było, no to może jakąś ją tam domaluję, tylko razi ona w oczy, że a wczoraj pominęłam trening, wczoraj nie zrobiłam rozciągania i co teraz, nie? Więc są takie różnego rodzaju wspomagacze, które pomogą nam zachować tą regularność, a tak naprawdę już pięć do dziesięć minut dziennie rozciągania to jest niewiele względem całego dnia i na pewno znajdzie się na to czas, a przynosi fantastyczne efekty. I tak samo piętnaście dwadzieścia minut jakiegoś sportu to też jest niewiele względem całego dnia. Nawet przy Netflixie można to robić tak naprawdę, zamiast siedzieć tylko na kanapie, można usiąść na piłce, można położyć się na macie, poćwiczyć oddech i pooglądać przy okazji film, więc, więc no właśnie, to jest nic, a w perspektywie regularnego, codziennego ćwiczenia da fantastyczne efekty i fantastycznie wzmocni nasz dosiad, fantastycznie pomoże nam podążać za ruchem konia, pomoże nam się z nim zgrać i dogadać. Także tyle ode mnie na dzisiaj dla Was. Oczywiście zachęcam Was w dalszym ciągu do, do komentowania. Becia pisze, że ja jak wsiadam na Orbitrek, to załączam sobie serial zawsze. No dokładnie, tak można, jak najbardziej. Ja sobie załączam seriale do pracy, do mycia naczyń, żeby lepiej mi się gdzieś tam działało, do sprzątania mieszkania też, żeby jakby szybciej wtedy czas leci i, i efektywniej mi to wszystko wychodzi. Przy okazji głowa też trochę odpoczywa, więc każdy sposób jest dobry, żeby znaleźć tą motywację. Także liczę na Waszą kreatywność, zachęcam Was do tego kreatywnego podejścia, no i też do dzielenia się, również osoby oglądające powtórkę, do dzielenia się tym, co robicie w wolnym czasie poza jazdą konną, żeby jazdę konną wzmocnić. Dajcie znać tutaj właśnie w komentarzu, czy to pod Facebookiem, czy to pod YouTube'em, czy to pod Instagramem, jak najbardziej. Dzięki za dzisiaj. Lecę do obowiązków, słuchajcie, lecę wykonać swoją poranną rozgrzewkę, mianowicie wypuszczenie koni, pozamiatanie stajni. No i życzę Wam miłego dnia. Dzisiaj dzień pełen wrażeń, ale widzimy się jutro znowu rano, jutro o godzinie szóstej z minutami w kolejnym temacie, już takim bardziej biomechanicznym typowo. Miłego dnia Wam życzę, do zobaczenia, cześć.
I przypominam jeszcze o tym, że pojawiają się, słuchajcie, wydarzenia stacjonarne. Właśnie, o tym miałam też wspomnieć. Wydarzenia stacjonarne, będzie ich kilka w najbliższym czasie, więc polecam zainteresować się i być może dołączyć do nas na żywo, na szkoleniu na żywo. Bardzo miło będzie się spotkać i poznać osobiście. Także to jeszcze taka wzmianka. Wypatrujcie informacji na fanpage'u. Ok, teraz już mogę się rozłączyć, więc miłego dnia, do zobaczenia.